Cześć, siemanko, ja jestem Blackjack i w komentarzach prosiliście mnie, bym pokazał, jak dokładnie te wszystkie mechanizmy zbudować. No to pokażę, jak zbudować zegar. Redstone'a, przekaźnik i torcza. I otóż najważniejszą zasadą jest to, że to nie może być w różnych kierunkach. To musi być zgodnie tak jakby z wskazówkami zegara. Musi być tak i to nie może być na przykład tak albo tak. To musi być ustawione w tą samą stronę co to. Tak. I zależy, w którą stronę chcecie, to w tą stronę ustawiacie. Nie? Tylko że raz jak bierzecie stronę, to albo musicie zniszczyć mechanizm. O. I w tym momencie ten mechanizm leci tak. Ten mechanizm będzie leciał w tą stronę, a jeśli odwrócicie sobie te klocki, to będą one leciały w tą stronę. I teraz rzecz najważniejsza. Ja to pokazałem jeszcze w filmie bez dźwięku, ale teraz też wam pokażę, że jeśli zrobicie to tak, nie zadziała wam. Więc nie mówcie od razu, że wam nie działa, bo musicie zrobić tak. O, trzeba tak szybko postawić, to musi postawienie zniszczenie w ciągu sekundy, nie? I teraz pięknie działa. Oczywiście, czy zmniejszone wersje działają, zaraz wam pokażę. Z tego co wiem, to też powinno działać. Chociaż osobiście zmniejszonej. Aha, tak, i teraz... No, oczywiście. Ej. No właśnie, to już nie działa taka mała wersja. Tam od razu zasili wszystko, więc to wam nie zadziała. No. Więc to już wiecie, jak zrobić. No i teraz to. To jest bardzo proste. Ale niektórzy nie wiedzą, jak to zbudować, dlatego to może być dowolny klocek. Ja to kiedyś wykorzystywałem na PlayStation do stworzenia. Tak, na koniec parkouru tu jeszcze był ten nie lejek, tylko dozownik, o. I to się naciskało i tu jeszcze z góry wypadał końsy, nie? Mój telefon. Dobra. Więc ja biorę się do budowania. Otóż to można zrobić, może nie tyle co zrobić, a wybudować i wykorzystać jak się chce. Ja to wykorzystywałem kiedyś na minigierkach moich, na konsoli, więc jeśli ktoś ma mnie w znajomych, to możemy razem pograć. No, sama mechanika jest bardzo prosta. To się lepiej. Kopiecie sobie tutaj dziurę.
O, dobra. No. I tutaj stawiacie jakikolwiek bloczek. Ja stawiam zawsze złoto. Następnie... A, co trzeba zrobić? Chwila, bo ja się pogubię. Nie, dobra, sorry, źle wam pokazałem. To się robi tak. I teraz. Tutaj stawiacie guziczek. Stawiacie klocek. Może być też równie dobrze redstone, ale jeśli chcecie, żeby to nadążało, bo jeśli postawicie tam czerwony proszek, to może machinka nie nadążyć i to się otworzy, ale wy już nie spadniecie, nie? No i sam mechanizm jest bardzo prosty. Tu tak, tak. Teraz tylko tutaj wykopać jakąś dziurkę. No. I cały mechanizm macie skończony, tak. 2 na 2. 2 na 2 na 1, nie wiem. I zobaczcie, tak. Gdzie na przykład jakieś zakończenie parkouru, to takie coś. Stajesz się na tym, naciskasz guzik i spadasz, nie? Otóż, no lampy chyba nawet nie muszę pokazywać. Ustawiacie sobie że na noc reaguje ten panel, jakiś detektor światła dziennego. No. I po prostu w nocy, kiedy to jest, to popycha ten piston, piston zapala lampkę, to jest bardzo znane, więc tego nawet nie muszę pokazywać, jak zbudować. To możecie zrobić ze screena. I tylko wpisujecie, wiecie, time set night. I widzicie, to się wysuwa. Proste. Proste. No. No działo, dobra, działo już wam pokażę, bo to nie jakieś zaawansowane, ale bardzo mało osób wie, jak to zrobić. Więc pokażę wam. Tor aktywujące. Wagonik z TNT. I ja zawsze na wysokość robię jeden klocek i na 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, najpierw na 5 robicie. Najpierw robicie na 5.
Jeśli... A nie, to potem wam powiem. No. Macie już takie działo. Ona zawsze trochę niszczy teren. Wiecie? Zniszczy wam teren, to... No ciupkę, zobaczcie. Widzieliście w poprzednim filmie, że wybuchło działo i lekko zniszczyło teren. Na konsoli jeszcze bardziej niszczy. Robi taką dziurę jakby zwykłe TNT. No. Macie te tory. I teraz tu, zobaczcie, jeśli słyszycie te TNT, to ono jest szansa, że wam wypadnie. Dlatego stawiacie tu jeszcze szósty obsydian. Dla bezpieczeństwa. Jeśli chcecie, oczywiście nie musicie. I ja zawsze na 15 ładuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobra, może być też na 20. No. To pochodnie redstone, ona wam praktycznie do niczego nie jest potrzebna. I można wziąć elytrę i lecicie. Zobaczcie. O, zobaczcie. To naprawdę, wiecie co? Ja wam zaraz pokażę, na ile to wybija. To różnie. Za każdym razem praktycznie inaczej. Trochę, o, teraz sobie TNT trochę pospamię. Tyle powinno wystarczyć. No to patrzcie na... Jesteśmy na 10. kratce. Na 1000 kratek. Zobaczcie, nawet już zaczyna szwankować. Zobaczcie, na ile to wywala. Jak skaczą FPS-y i te i inne. No więc myślę, że wam pokazałem i że wam pomogłem. No, więc jeśli chcecie więcej różnych takiego typu mechanizmów, to po prostu napiszcie mi w komentarzu. O, zobaczcie, zobaczcie, jaki fajny wzorek też powstaje, jeśli wybuchniecie. Nie? Napiszcie mi w komentarzu, jeśli chcecie więcej takich mechanizmów i zostawcie suba, lajka, bo to dla mnie bardzo ważne. 10 subów będzie Elytra Challenge, czy tam Party Gamesy, nie wiem. No więc nara, cześć, pa, yo.